Elegia na odejście Vivien Eliot. Na fotografiach wykonanych przez Lady Morel wiedzie żywot płynny, jakby brakowało jej ontologicznej stanowczości. Cała jej postać mówi: wynoszę się, wychodzę, już mnie nie ma. Poza kadrem pościel, połacie bieli znaczone krwią miesięczną, zielonkawy puder na policzkach Toma. I jeszcze Doris grubonoga, Sweeney Erectus z brzytwą w dłoni. Z poezji co zostaje? Właśnie to. Przedwieczorna chwila w domu dla psychicznie chorych, gdy, niewidziana przez nikogo, stara kobieta poprawia koc na zbędnych światu kolanach. Northumberland House, Finsbury Park, Londyn, styczeń tysiąc dziewięćset czterdziesty siódmy.